<laughs> Witamy w MelanżowniaTV.
Witamy w MelanżowniaTV. Po dość długiej przerwie.
Tak, Pyrkon za nami. Już
Tak. Bartek nas oczywiście reprezentował, jak gnuśniałem w domu.
<laughs> wszystkie relacje pyrkonowe już dawno wszyscy powypuszczali, więc dobrze wiecie, co tam się działo. No melanżownia ze wszystkim musi się spóźnić, więc nie będzie wyjątku, nie będzie i tym razem. Pyrkon odbył się w zeszły weekend. Były gromkie zapowiedzi, że publiczność przebije tym razem 40 tysięcy. Z tego co wiem, w końcu to się nie udało. Sprawdzałem na fanpage'u Pyrkonu, że szacują liczbę na 38 tysięcy już po zakończeniu. Do dzisiaj nie podali dokładnej, więc <laughs> nie wiem, czy oni sami wiedzą, ile osób tam przyszło. W każdym razie 38 tysięcy ludzi to jest nadal ogromna liczba. No naprawdę, tłum był niesamowity, a miejsca tam jest bardzo dużo. Ja tam oczywiście przyszedłem po to, żeby rozglądać się, prawda, w temacie gier planszowych. Planszówki na Pyrkonie to jakieś, ja wiem, 20% całej imprezy, więc to wiecie, to jest tam, one tak tam są przy okazji. To jest konwent fantastyki, no i to widać po prostu już jak się chodzi po Poznaniu, bo wszędzie na ulicach można znaleźć ludzi przebranych, cosplaye są wszędzie. I to jest duża atrakcja, myślę, dla każdego. Nie trzeba być fanem tego gatunku, żeby oglądać tych wszystkich przebranych ludzi. Jak tylko tam chodziłem, to zawsze cykałem zdjęcia wszędzie dookoła, gdzie się tylko obejrzałem.
Nie mów, za czym się oglądałeś, bo narzeczona może słuchać, no.
Ale jak już przyszło co do gier, no to parę gier tam obejrzałem. Okazało się, jak tak <laughs> Okazało się, jak tak po Pyrkonie się zastanowiłem, w co zagrałem, to zauważyłem, że rzeczywiście bieda z tym graniem na Pyrkonie, <laughs> bo ja to tak naprawdę nie pojechałem grać.
Stara bieda.
To jest miejsce, w którym można w końcu poczuć się normalnie, tak jak jesteśmy na co dzień w tej rzeczywistości. Dopóki się nie spotkamy we dwóch, to nie ma za bardzo z kim o planszówkach pogadać. Trzeba się zawsze jakoś hamować, bo wiadomo, jak planszówki są przyjmowane przez społeczeństwo i w końcu można się znaleźć w takim miejscu, w którym ci wszyscy ludzie są tacy sami albo są jeszcze bardziej po prostu zakręceni w tym temacie. I tam wszystko jest po prostu normalne dla takich ludzi jak my.
Koło wsparcia, można takie powiedzieć. Dobra, nawijaj Bartek o konkretach. Co tam ciekawego?
No dobra, ale żeby powiedzieć, co tam
W trawie piszczy, no.
co tam wydawnictwa prezentują, przyrządziłem sobie listę, żeby o niczym nie zapomnieć. Na stoisku portalu można było obejrzeć m.in. grę na sprzedaż, którą sprzedają Dwa Pionki i w końcu ufundowali grę Heroes of Normandy oraz Rączki z Łączki.
Rączki z łączki, tak? Heroes of Normandy, no ufundowali to dawno, w sensie już dawno było zapowiedziane, ale tylko płynęło, płynęło, płynęło z tych Chin, czy z oni to produkowali naprawdę długi czas. No, oczekiwali dłużej i dłużej niż alianci na D-Day po prostu chyba, dla tych Heroesów tutaj gracze w Polsce.
No dobra, no to coś tam. Widziałeś to? Ładnie się prezentuje, co? Jest ten?
No, gra wygląda świetnie, tak, ale że klimat wojenny mnie nie interesuje, to przyszedłem, zobaczyłem i poszedłem dalej.
Ach, trudno, no.
No, z kolei na sprzedaż to według mnie ostateczny filler, że nie, i ostateczna...
No czyli for sale po prostu, krótko mówiąc, znany już w kręgach planszówkowych nie od wczoraj.
Mam tę grę i bardzo lubię w nią grać i uważam, że jest świetna, dlatego powinniście się zainteresować.
Jedyna gra od Stefana Dorry, w którą ja jestem w stanie zagrać, to też... Nie wiecie jeszcze, że tego autora nie darzę specjalną estymą. W każdym razie to o czymś świadczy.
Ale ta jedna gra mu naprawdę wyszła. Rączki z łączki to jest po prostu jakaś śmiechowa gra na pokazywanie różnych gestów.
Nie wiem o tym.
A czy się do czegoś nadaje, to się o tym przekonamy. Wydawnictwo Black Monk prezentowało Gwiezdnego Munchkina i dumnie się chwaliło, że Munchkin ma już 15 lat. Nie mam chyba komentarza. To jest kompletnie poza naszymi zainteresowaniami.
Błogosławiony ten świat pod tym względem, że takie różnorodne są gusta ludzi, że najrozmaitsze gry potrafią znaleźć swoich wielbicieli i Munchkin do nich też należy, a my do nich nie należymy, <laughs> więc może też nie będziemy może dalej kontynuować tego tematu. No, przejdź Bartek dalej, przejdź. Jak już jesteśmy przy uniwersach jakichś różnych, to tutaj widzę na twojej ściądze Board and Dice Multi-Universum. Bardzo wyczekiwany tytuł z wspaniałymi grafikami. Mała karcianka.
Multiuniwersum, no grafiki są porażające. Multiuniwersum, już nakręcony jest hype na tę grę i myślę, że będzie już tylko rósł, bo chłopaki z Board and Dice wiedzą, co robią i ja jestem pewien, że to będzie ich kolejny sukces.
No, dotychczasowe opinie, jakie udało mi się gdzieś tam wyłowić na internetach, są z wszechmiar pozytywne.
Ciekawostka co do tytułu, jak gdzieś tam, <laughs> jak się dowiedziałem ostatnio, Multiuniwersum jest albo oksymoronem, albo nie wiem, czy wręcz i nie błędem, no bo multi to wiele, a uni to jeden,
Tak. Jak się w tych komiksowych Marvelach i DC mówi o tych wieloświecie, tam bo wiecie, Batman to nie jest jeden Batman.
więc tytuł...
Batman jest na Ziemi 0, jest na Ziemi 15, na Ziemi 77, na Ziemi 666 i cholera wie, jak jeszcze tam każda jego historia jest nieco inna, bo to ten świat jest złożony z równoległych wymiarów, to się zawsze mówi multiverse, a nie multiuniwersum, ale
Tak, czyli po polsku byłoby to multiversum, aczkolwiek no nie ma co ukrywać,
ponoć ma to sens mechaniczny, no nie wiem, nie miałem okazji się zapoznać, tak czytałem taką opinię chłopaków z Board and Dice.
ma to też taki sens, że multiversum w wyszukiwarkach internetowych by po prostu zginął, a <laughs> multiuniwersum będzie zdecydowanie wyszukiwalny.
Pewnie nie, tak.
Wydawnictwo Bomba Games prezentowało Kapitana Sknerę. No i to jest Reiner Knizia, więc ja koniecznie muszę w niego zagrać i to już tylko kwestią czasu, jak tego dokonam. <laughs> Udało mi się zagrać na razie pół partii, więc wiele tam nie wywnioskuję.
Ale to jest nowy Reiner?
No się nie interesowałem za bardzo.
Nie, to jest gra Stingy.
O kurczę, pióro. A nie, to już okej, już kojarzę z wyszukiwarki, kiedyś rzeczywiście widziałem. No zobaczymy. Z przyjemnością jedną z tych miliona gier Rainera. Kolejną sobie doliczę do swojego planszówkowego CV.
Na stoisku Egmontu udało nam się zagrać w Duszki, nową wersję, edycję limitowaną i która nie tylko ma ładną puszkę, ale i nowe zasady i trzeba przyznać, że bardziej są zakręcone od poprzedniej wersji, co mi bardzo odpowiada, bo uważam, że komplikacji w takiej grze na spostrzegawczość nigdy za wiele.
Nigdy za wiele. Tym bardziej, że pewnie podstawową wersję też się da zagrać.
Tak, tak, oczywiście.
Oczywiście. No tak, duszki u nas zawsze na propsie. Jeśli chodzi o taką grę właśnie na spostrzegawczość, którą trzeba szybką koordynacją się wykazać, oko, ręka, stół. Dobrze działa i zawsze się przy tym fajnie bawię, choć przegrywam sromotnie. Może to, no nie, dobrze, nie bawię się fajnie, oszukuję was, ale wiele ludzi się dobrze przy tym bawi, a ja się bawię tylko źle, dlatego właśnie, że sromotnie przegrywam.
Dalej również od Egmontu Kiwi, czyli zręcznościowa gra dla dzieci. No słuchajcie, to jest szał, to jest nowe Loopin' Louie, a więcej nie powiem, dlatego że zobaczycie niedługo recenzję.
Nie tylko dla dzieci.
Dalej, nadal od Egmontu Zombie 15.
Każdy szanujący się wydawca musi mieć swoją grę o zombie.
<laughs> Dokładnie tak.
Jak jeszcze, drogi polski wydawco, nie masz gry o zombie, to
To znaczy, że się nie szanujesz.
znaczy, że się nie szanujesz. Nie, a tak serio to błagam, błagam, błagam. <laughs> Wydawajcie więcej gier o zombie, wystarczy już chyba. Aczkolwiek nie wiem, tutaj Bartek może dwa słowa powiedz, no bo ja nie miałem okazji zagrać w Zombie 15, ale to jest chyba wreszcie gra, która jest grywalna, przynajmniej z naszej skromnej perspektywy.
To jest najlepsza gra o zombie, w jaką grałem. Co prawda nie było to zbyt trudne osiągnięcie, ponieważ przed zagraniem w Zombie 15 najlepszą grę o zombie, a zagrałem ich, nie wiem, z 10 może, to najlepszą oceniałem chyba 5 na 10. No, niemniej jednak ta jest naprawdę bardzo dobra. A jak jest, to jest real time.
To jest real time, tak? To może dlatego to Bartka trochę przekonuje.
To jest real time, może dlatego mnie to przekonuje. Ja jestem fanem gier w czasie rzeczywistym i jeśli gra trwa dokładnie 15 minut, to nie dość, że ten czas mi się podoba, bo lubię gry krótkie, to jeszcze trzeba się sprężać, trzeba szybko myśleć, czas nas pogania i ja taką presję po prostu lubię. Fabryka Gier Historycznych prezentuje coraz lepszy prototyp odbudowy Warszawy.
No ale tak odbudowuje się ten prototyp w tempie mniej więcej odbudowy Warszawy.
<laughs>
Miejmy nadzieję, że w tym dziesięcioleciu jeszcze go wydadzą. Ja jestem bardzo tej gry ciekawy, tak Grałem w któryś dawno, dawno temu prototyp, bardzo mi się on podobał. Aczkolwiek podobno od tego czasu gra po prostu została wywrócona do góry nogami, więc nie wiem, czy jest to aktualne spostrzeżenie. Na pewno mnie ciekawi tematyka, jest naprawdę dosyć, dosyć... Gier o historii Polski jest na szczęście coraz więcej.
No i grafiki też będą przepiękne. Naprawdę czasu to zajmuje, a zajmuje, ale myślę, że ci, którzy się w końcu doczekają, to...
No chłopaki już... No myślę, że chłopaki z fabryki już udowodnili, także podchodzą do roboty na poważnie. Zobaczymy oczywiście, jak ta mechanika się sprawdzi, ale myślę, że jeśli chodzi o walory produkcyjne, to nie mamy się czego obawiać, no będzie dopieszczone to elegancja, elegancja Francja, ten historyczny background, no przepraszam za ten tak, historyczne podłoże również będzie ładnie, ładnie uwzględnione w grze. No jestem bardzo ciekawy, tak?
Full Cap prezentuje swoją nową grę Hacktrick.
Wbrew pozorom nic wspólnego z piłką nożną, raczej z Netrunnerem.
Tak. Tak, nie jest to hat-trick jak w piłce nożnej, tylko hack-trick od hakowania i trików hakerskich. Tak naprawdę klimat w tej grze jest pomijalny, bo to jest takie kółko i krzyżyk na sterydach.
No dobra. Z Netrunnerem na okładce, tylko coś wspólnego <laughs> na ilustracjach.
Gra na pierwszy rzut oka wygląda bardzo ciekawie. Zobaczymy, być może przedstawimy ją wam w szczegółach. Galakta prezentuje grę Zombie Terror. Grę, która... <laughs> Każde wydawnictwo musi mieć swoją grę o zombie. Nie jestem pewien, czy przypadkiem Galakta nie wydała czegoś już wcześniej,
No musiałbym poszukać w głowie, pewnie coś od FFG by się trochę znalazło.
ale w każdym razie Zombie Terror to jest gra, która wygrała konkurs razem z Andromedą, która to Andromeda była wydana wcześniej, a teraz przyszła kolej na Zombie Terror.
Tak, no i to jest jedno z tych szczytnych, szczytnych i budujących nasz rynek planszówkowy inicjatyw Galakty. Nie wiem, czy powiedziałem to gramatycznie, ale chyba wiecie, o co chodzi. W każdym razie, no gra już tam gdzieś przecieki są na internetach, no robi dobre wrażenie. Nie jest to typowy Ameritrash, typowa przygodówka, tylko fajna rywalizacyjna gra, w której po jednej stronie mamy gracza kierującego zombiakami, a po drugiej gracza, który te zombiaki stara się odstrzelić. I cóż, no, bardzo dobrze, że właśnie wyławia się tych jakichś autorów znikąd, nazwijmy, i daje im szansę stworzenia czegoś fajnego. Do tej pory no, co najmniej przyzwoity poziom prezentowały te gry wydawane przez Galaktę w ramach konkursu. Wprawdzie no, mi Król i Zabójcy niespecjalnie podszedł, ale ten, w ogóle nam chyba tak, ale no, opinia zbiera na wskroś dobre. Metalum uważam za przyzwoitą grę, nie oszalałem może na niej jakoś zbytnio, ale Ale również bardzo, bardzo pozytywna prasa. Andromedę miałem okazję zagrać, naprawdę przyzwoity tytuł, chciałbym pograć więcej. No żałuję, że nam się tego do recenzji nie udało uzyskać egzemplarza. No i ten Zombie Terror też z przyjemnością bym spróbował. No fajnie by było, jakby gra trochę mocniej ruszyła z promocją, tak, bo to są gry fajne, całkiem nieźle wydane. No nie ma tam wprawdzie figurek i tak plastiku i tak dalej, no ale to cóż, no nie można mieć wszystkiego. Zresztą w Andromedzie akurat plastiku jest całkiem sporo. No myślę, że miałoby szansę, że się, no zombie zawsze się przebija, zawsze się przebije w szerokim świecie, a tam jakoś tak cicho po prostu w tych grach jest. No nie wiem dlaczego, nie ma takie duże wydawnictwo, takie właśnie fajna inicjatywa, jakoś tak nie wiem, nie jest to, wydaje mi się, wystarczająco dobrze rozpromowane.
Games Factory Publishing przedstawia świeżo wydany Festiwal Lampionów. Gra logiczna o tym, jak układamy lampiony na jeziorze po to, żeby stworzyły jakieś wzorki, a te wzorki dadzą nam punkty. Chyba mniej więcej tak to wygląda.
To GFP w każdym razie nie zwalnia tempa. Gra za grą. Ciągle jeszcze trwa kampania Dominiona. Możecie, już dawno się oczywiście otworzyło dodatków Dominiona, już dawno oczywiście dodatki się ufundowały, co jest naprawdę dużym sukcesem, bo dodatki, no wiadomo, chyba sprzedają się gorzej, a to już szybciutko, szybciutko osiągnęło próg wymagany do ich wydania, ale ciągle jeszcze mogą się pojawić nowe promosy, więc jak ktoś nie jest zdecydowany, no to jeszcze możecie tam dorzucić parę groszy, to będzie bardziej na wypasie to wydanie. No a poza tym szykują się już jakieś kolejne gierki, no cóż, ja tylko czekam, czekam, co tam jeszcze ciekawego wydadzą. Akurat przyznam się, że szczerze Festiwal Lampionów to mnie niespecjalnie interesuje, no ale nie grałem jeszcze, więc też nie chcę się wypowiadać jakoś w sposób stanowczy. No.
Lucrum Games przedstawia grę ze śliwką na okładce i liczbą pi w tle. Nie wiem, czy nie ogłosili teraz jakiegoś konkursu o czy to jest najdłuższy tytuł, czy ktoś może zna jakiś dłuższy tytuł wśród polskich tytułów. Podobno dłuższy jest.
Nie no, Robinson Crusoe, przygoda na przeklętej wyspie, to nie jest dłużej? Nie wiem, trzeba by policzyć. Nie liczyłem. No.
Nie wiem, trzeba by policzyć.
Mhm.
Podobno dłuższy jest Sigismundus Augustus del Gratia
Rex Polonie.
Rex Polonie, ale to nie jest polski tytuł. <laughs>
W sobie tak jest. Niezależny językowo. Łacina, prawda?
Nie no, jak najbardziej zależny.
Znaczy no, w tym sensie niezależny, że tak samo obcy dla każdego w każdym kraju, nie?
<laughs> Jest konkretny. Śliwka, kolejna gra bardzo oryginalna, gra trick, niby trick taking, ale tak naprawdę
Nie do końca, bo nie bierze się trików, nie zbiera się lew, tylko Wygrywa się prawo do wyboru jednej karty z tych kart, które zostały zagrane w ramach trika. No więc coś faktycznie trochę pokręconego.
Tak, Lucrum lubi gry szalone i <laughs> to jest po prostu kolejna z nich.
Znaczy ja bym tego nie nazwał grą szaloną, tak, bo to jest jednak gra z rodziny tysiąca, tak, czy nie wiem, jakichś tych innych
Znaczy, szalone, no może, okej,
nietypowe takie troszeczkę, nie?
na pewno coś tak, przynajmniej jakiś jeden element, który w grze będzie nietypowy.
Karcianki, tak. No tak, no owoce może nie pobudzają waszej wyobraźni. A, śliwka, wow, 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 ale no jest to ciekawa całkiem mechanika, warto na pewno spróbować.
Dalej mamy Phalanxów, którzy prezentowali grę Mare Nostrum. Jeszcze ta gra nie jest wydana.
Tak, klasyka raczej, to aczkolwiek w mocno odświeżonym wydaniu.
Ja jestem bardzo ciekaw, jeśli uda się zagrać, to z przyjemnością.
No nie wiem, ja o tej grze czytałem już dawno, jakoś nigdy nie wzbudziła mojego zainteresowania, tak jak zwykle Phalanxi wypuszczają tytuły, którymi co najmniej się interesuje, tak Mare Nostrum akurat niespecjalnie, no ale oczywiście jak będzie okazja zagrać, to z przyjemnością może zweryfikuję swoje zdanie.
No i Rebel, który całkiem...
Który też rozpędza się z roku na rok coraz bardziej.
No Rebel już jest nie do zatrzymania, to już będzie chyba siła numer jeden.
Tak.
Jeśli coś się w tej sytuacji zmieni, to ja będę bardzo zaskoczony. Teraz dopiero co wydali Jamajkę i Grę o Tor. Jamajką jestem bardzo zainteresowany.
Ja mniej, ale zagram.
Łukasz generalnie oprotestowuje wszystkich francuskich autorów, ale Bruno Cathala to niesłusznie, bo...
To rzeczywiście jakoś nie za bardzo mi się to...
<laughs>
Nie no, protestowuję to tylko Faidottiego. Nie.
Ale, no właśnie.
Mission Red Planet będzie niedługo.
Ale Antoine Bauza
On jest Belgiem? Jest Francuzem.
Francuzem. No widzisz.
No widzisz, no to widzisz, kalumnie, nie wszystkich.
To nie wszystkich. Nie wszystkich.
Antoine'a nie protestowuję, wręcz przeciwnie. Jest u mnie na propsie.
Ale Bruno Catali to nie wiem, to chyba dwie gry grałeś.
Nie wiem, no nie liczyłem, nie mam dobrych wspomnień. No wyjątkiem jest tylko na pewno jest Bruno Catali, Abyss.
Czy Abyss? Abyss nie jest Bruno Catali? No, Abyss jest bardzo fajny.
Jest okej. <laughs> Jest okej.
<laughs>
Nie no, dobry jest na pewno Mr. Jack moim zdaniem. Tylko nie, no Ludovic Montblanc, nie pamiętam kto go tam jeszcze czaskał. Ktoś tam jeszcze z dwóch autorów jest chyba.
Okej. No,
No, nieważne, nie wiem czy nie sam Bruno. Nie, chyba nie. Czekaj, dobra.
mniejsza już tak wpadliśmy w dygresję.
Dobra, nie, kurna, bo to głupie, że nie wiem, kto wygrał.
Jamajka i Gra o Tor.
No.
Gra o Tor to jest gra w... Nie wiem, czy
Autorów, no.
rosyjskich autorów, czy tylko rosyjsko brzmiących. W każdym razie tematyka i typ gry też to chyba nie jest coś dla nas. Ale Jamajka, ja to muszę spróbować. Po prostu nie... <laughs> Może mnie tak Dice Tower nakręciło, że oni tam wszyscy po prostu, każdy z nich ma tam grę w swoim top 10.
No bez wątpienia.
Przekonamy się. Przekonamy i zobaczymy.
Jestem otwarty na to przekonanie się. Zobaczymy.
Ja zawsze chcę, żeby gra była dobra. No matko, co ja poradzę, że ci Francuzi to jakoś rzadko mnie po prostu porywają, no. Z wyjątkiem Antoine'a.
No to tak mniej więcej to wygląda, jeśli chodzi o bieżącą <laughs> sytuację na polskim rynku wydawniczym, tak?
Jest progres nieustanny. Nie da się ukryć. No dobra, Bartek, no powiedz mi, co z czego cię najbardziej interesuje w takim razie, chociaż
Myślę, że interesuje mnie Jamajka.
niech będzie zatem Jamajka. Konfrontacja z Francuzami. Jak to będzie słaby tytuł, to masz przeciąganie pod kilem na następnych żaglach.
No dobra.
Na Mazurach to nie sam zakar...
<laughs> Na Jamajce. <laughs>
Na Mazurach, na Mazurach. No.
No dobra, chyba powiedzieliśmy wszystko, co trzeba było powiedzieć. Dzięki za oglądanie.
Do zobaczenia, następnym razem będą już recenzje.